Hola amigos!
Hola amigos!
Witajcie w nowym vlogu. Zgadnijcie, kto dzisiaj ma urodziny.
Witajcie!
I kto się może pokaże z tej okazji?
Nie doskoczę.
Lew. Lew ma dzisiaj urodziny. Więc Lew ma dzisiaj urodziny, jest rok starszym lwem. Nadal młodszym od słonia. Masz hajs?
Na co?
No na... bo ja tu zrobiłam list. Bo w tym hotelu robią takie fajne te różne zwierzątka z ręczników i <laughs> postanowiłam napisać petycję o... <laughs> Tak.
Dwa dolki.
Tak, a czekaj, to wyrwiemy może, nie?
Wyrwijmy.
I zabierz ten. Tu połóż, a to schowaj. Tu, pani.
Tu?
No, na łóżku zostawimy, żeby znalazł. No. I znowu się obudziłam o 6 rano tutejszego czasu. A która już jest godzina? Już jest śniadanie?
7:19 jest dopiero.
No to jest śniadanie, to idziemy na takosy.
Tak.
Ach, ciężkie życie. A tu nasza szafeczka drinkowa. No, więc idziemy jeść. Ja już po prostu mam ciążę takosową, ale w ogóle mnie to nie interesuje. Jest takie pyszne jedzenie, że <laughs> nie ma opcji.
Super jest, co?
Nie ma opcji. Samo się nie zrobi.
Kurde, trochę wcześniej.
7 rano. O. Jeszcze hotel pusty, ale zaraz się wszyscy zejdą. Ale tak chyba od 10 dopiero było słońce wczoraj, nie?
No.
Tacos na śniadanie. Tak ma z kurczakiem. Pokażę wam się jeszcze, jak wyglądam. Mam taką sukienunię z pauzy. Ona była w holu. Do tego mam torbę z René. Klapki to są hawajansy, takie zwykłe, fioletowe, ale fajnie wyglądają do opalonych nóg i do tej sukienki. W ogóle ta sukienka fajnie wygląda opalenizny. I mam nowy kapelusz w arbuzy. Jest ekstra. Ale znowu się wychyliłeś i będzie, wiesz. Ja już cię nie usuwam, już musisz się pokazywać. O, zobaczcie, tak wygląda. I Lew powiedział, że wyglądam, jakbym szła polować na motyle. Moim zdaniem jest zajebisty. Bardzo mi się podoba. A tu nie ma żartów, to jest tak gorąco, że... Idziemy?
Fajnie wyglądasz z tym kapeluszem.
Bardzo fajnie, mi się bardzo podoba.
Idziemy się
Idziemy.
Lew, będziesz dmuchać pączka?
Będzie. To nie jest mały pączek.
Aha. Dwuznacznie to brzmi bardzo.
A kogo my tu mamy? Małe słoniątko w kółeczku. Tak. Słoniątko, pomachaj. Słuchajcie, wydawało mi się, że już nic śmiesznego w pływaniu słonia nie znajdę, a tutaj każdy nowy dzień, nowe atrakcje. Patrzcie na to. To dobrze? Zrobisz teraz salto, tak? Dobrze, uważajcie, słoń będzie robił salto. Zwracam uwagę na outfit. Chodź bliżej. <laughs> To jest słoń. Potwierdź, że jesteś słoniem. 3, 4. Salto. Brawo! Udało się. Jeszcze jedno. Aha, skupienie, przewrót. <laughs> Chyba będzie podwójne salto teraz. Oj, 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 jej! Zapewniam was, że było to dużo śmieszniejsze 5 minut temu. Teraz już się nauczyła. O, o, o. A, prawie prosto.
Jest tak gorąco, że słuchajcie, nie da się wytrzymać, serio. Oraz mieliśmy akcję, bo ktoś porwał Donata i nie chciał oddać jakiegoś laska. Otwieraj. Co? Ja jeszcze nie widziałam. Co? O Jezu. Jaki piękny. Jaki piękny. No cudny jest. Super. Widzisz, wiedziałam, że to się uda. Pokażę wam coś. Jedyną wadę Meksyku, którą zauważyłam. Jeżeli nie lubicie klimy tak jak ja, ja nie lubię klimy, choruję i staram się wyłączyć i albo <laughs> wyłączycie klimę, albo otworzycie okno, to widzicie, co się dzieje? To jest wszystko zaparowane, po prostu cały pokój jest <laughs> zaparowany i tutaj nawet jest naklejka na drzwiach, że jak otworzy, jak Jak otworzycie, to musicie uważać na to, żeby... Też chyba nie będzie widać. Po prostu musicie uważać na to, że będzie ślisko. Serio, wszystko jest wilgotne, naprawdę. I to w chwilę. Więc to jest jedyny minus. My zaraz wychodzimy i w ogóle też chyba aparat mam zaparowany, nie wiem. Aha, no właśnie, aparat też był zaparowany, sorry. Widzicie? Po prostu wszystko jest zaparowane. Zobaczcie, jaki piękny księżyc, jak jest ładnie. Zaraz wychodzimy do miasta, więc to niestety... No tak, aparat mi też zaparował, więc wybaczcie, bo właśnie jak najpierw leży w chłodny, potem się wychodzi, to tak jest. Więc o, proszę, my zaraz się zbieramy, idziemy do miasta.
Lady in red, she comes to me.
Idziemy, słuchajcie, na miasto.
Lady in red.
Mam konwersy, czerwoną sukienkę, włosy związałam, bo tu się nie da chodzić w rozpuszczonym.
Na, na, na.
Po prostu i tak wieje, jest tak lepko i wilgotno, że jest masakra i mam tylko małą torebeczkę.
Ale jesteś laska słoń.
Dziękuję. Idziemy. Chodź, Lewiks.
Chodź, słonix.
Idziemy. O Jezu, jak gorąco.
Śmiech jak Asterix i Obelix.
Wziąłeś kartę?
Lewix i Słonix.
Zobaczcie, pokażę wam, to jest główna ulica. O, tutaj jest tak turistico, bo widzicie i Starbucks, i Victoria's Secret, i wszystko jest.
Ale przyjemnie, bo są też meksykańskie knajpeczki.
Tak. Tu są, zobacz, te pieski, pieski do adopcji.
Codziennie. A dlaczego nie chcesz donate? O, maska, patrz.
No i widzicie tutaj, o, i są pamiątki, i sklepy z badziewiem, i mydło, i powidło, i wszystko. I ta ulica się ciągnie. O, tego pana z pieskami też wczoraj widzieliśmy. O,
A nie miał wczoraj 5?
miał. Chyba że to nie...
To gdzieś mu jeden uciekł.
Słuchajcie, wczoraj doszliśmy może do połowy tej ulicy i już nie daliśmy rady dalej. I zawróciliśmy. No, więc tak to wygląda. Taka jest turystiko ulica. Wszystko tu znajdziecie. O, tam widzicie, jak to się ciągnie, ale to... A my idziemy szukać jakiegoś baru. Knajpki właściwie, nie?
Knajpko baru.
Knajpko baru. Żeby coś zjeść, bo nie jedliśmy kolacji w hotelu, tylko chcemy zjeść tutaj.
No, także idziemy szukać, a tu jakiś mecz oglądają. A to jest baseball, czy co to jest?
To jest piłka nożna.
Piłka nożna.
No tu po prawo jest jakaś
Okej. Meksykana, ale jeszcze.
dalej, tak?
Nie, bo tu mieli steki i pasta. My chcemy taką meksykańską only. <laughs> Ale... Buenas tardes.
Buenas tardes.
No.
Aha.
Gracias.
Gracias. Ale to są takie tutaj, tu też homemade.
Tak.
No to.
Powiem wam, że właśnie rozmawiam o tym, że słuchajcie, te nachosy tutaj to jest zupełnie co innego niż w Polsce. To jest zupełnie inny smak. One nawet wyglądają inaczej. To, co my jemy, to jest zupełnie co innego. Przyszły nasze fajitas. To będzie pyszne. Zobaczcie, pokażę wam. Tam jest imprezowa okolica, tu jest przejście, tu jest plaża. Tam jest nasz hotel. Ale ja już jestem za stara, po prostu zabiła mnie głośność tej muzyki i wytrzymam tam 3 sekundy.
Taka gibana.
Nie, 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 nie. Ilość ludzi, głośność i... Nie, niestety. Więc może tutaj w jakimś cichym barze nad morzem sobie usiądziemy. Nie, serio, słonie są za stare na takie. Mnie to po prostu od razu było źle, jak tam weszliśmy.
Nie no, tam to już musisz chcieć tańczyć, impreza.
Nie tam, ale ja bym potrzebowała takie te nauszniki wygłuszające, żeby nie stracić słuchu.
Tutaj jest taki fajny bar i są takie fajne huśtawki, zobacz, widzisz?
Aha, tylko zamknięte.
Tak, ale tam dalej też jest fajne.
Ale fajne są właśnie takie bary chillowe nad morzem, to jest takie o, dla słonia. A nie tam jakieś dyskoteki i policja przed wejściem, a była druga dyskoteka ofoliowana jakimś policyjną taśmą, że zamknięta i stał radiowóz, więc w tym tamto na bank cię jacyś kieszonkowcy okradną.
Jak tutaj,
W tym.
no tak, w takim harmiderze to tak.
No. O, a tutaj proszę, miło, romantycznie.
Idziemy tu, gdzie miło romantycznie?
No, tu mi się podoba.
Dobra.
I nie ma jakiejś mega głośnej muzyki.
Dobra.
A komuś 100 lat śpiewają Lew.
O, dziękuję, dziękuję.
Zobaczcie, jaki tu mają drink. Adios, my friend. Wódka, white rum, tequila, gin and blue curacao with Sprite. Adios.